Witamy bardzo serdecznie z drugiego dnia Lana Poznań ComputerSportGames Winter dwa tysiące czternaście. Ze mną jest teraz bes. Cześć.
Siema.
Bes, to może na początek pytanie o event. Jak wrażenia i gdybyś miał porównać ten event do poprzednich organizowanych przez C S Games, to, to jakie są twoje spostrzeżenia?
Według mnie event wygląda fantastycznie, jest sto razy lepiej niż ostatnio było, monitory sto dwadzieścia herców, wszystko na plus.
Okej. Okay. Jeśli chodzi o wyniki twoje i twojej drużyny, no nie udało się wyjść z grupy, a wydaje mi się, że ambicje jednak mieliście większe.
No mieliśmy mieć, no mieliśmy, chcieliśmy zająć top dwa, ale nie wyszło. Mieliśmy taki skład, w którym na moje bez problemu powinniśmy zająć to drugie miejsce, no ale coś nie pykło.
Coś nie pykło. No, nie trudno było mm, zauważyć, że mysz, na której rozgrywałeś zawody, była dość nietypowa.
No, tydzień przed lanem, no ogólnie zacznijmy od tego, że jak skończyłem grać, w czerwcu sprzedałem swój cały gamingowy sprzęt i szukałem jakiegoś tam nowego zastępstwa. Tydzień przed lanem miał mi sprzedać Kubik myszkę Razera, ale no, niestety już jej się pozbył, sprzedał ją i musiałem grać na Genesisie za trzydzieści złotych, który gubił sensor.
Wspomniałeś o Kubiku, pozdrawiamy oczywiście Kubika. No właśnie, wspomniałeś również o powrocie do gry, bo miałeś przerwę chwilową. Skąd decyzja o powrocie?
Decyzja o powrocie z, z, w sumie spowodowała to tym, że już nie pracuję do godzin jakiejś tam dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, tylko wracam do domu o siedemnastej i mam ten czas na grę wieczornych, nie? Godzinami tam wieczornymi.
Czyli to jednak prawda, że z e-sportu się po prostu nie wyrasta.
Nie, nie wyrasta się. Wiele razy próbowałem z tym skończyć, ale niestety nie da się. Nie da się tak z tego łatwo wyjść.
Aha, no dobra. A co jeśli chodzi o No Mercy? Twoim zdaniem powód, dla którego ta drużyna się rozpadła?
No, rok temu tutaj, jak byliśmy w całym składzie No Mercy, tym starym, porządnym składem, zajęliśmy top dwa i w sumie to był najlepszy skład, bo jeszcze nie graliśmy tutaj taktyk, tylko graliśmy czysty spontan. I... A potem zaczęło się takie bardziej profesjonalne podejście do tego, zaczęliśmy robić taktyki, robić wszystko schematami. No i wszystko się popsuło, nie? Potem ja nie mogłem grać, wzięli safe'a, moim zdaniem, no sorry Mirek, ale to był zły wybór. Yy, wszystko się potoczyło tym, że spiny tam między nimi teraz są. No nie grają schematem, nie grają jakimś tam pomysłem świeżym, tylko grają czyste taktyki od samego początku do samego końca.
Mamy tutaj kolegów z E S C Gaming. Zazdrościsz im trochę wyjazdu na DreamHack?
No pewnie każdy by chciał wyjechać na taki turniej, jak oni wyjechali, nie? Może kiedyś, kiedyś, ale w co wątpię, też tak pojadę do takiej Szwecji na DreamHacka, czy tam do jakiegoś innego kraju.
Dlaczego? Trzeba marzyć i dążyć do celów. No dobrze, plany na przyszłość. Będziemy Cię widywać na kolejnych latach?
Na pewno tak, teraz mam taką, mówię, pracę, że mogę sobie grać wieczornymi godzinami i raczej jakiś tam skład skompletuję i będę jeździł na te turnieje.
W takim razie bardzo dziękuję i powodzenia. Mamy jeszcze dla Was informację. Będziemy mieli dla Was do wygrania koszulkę z autografami graczy tutaj obecnych na evencie. No fajna sprawa, myślę. Jak ją wygrać? Oglądajcie dalsze materiały z imprezy i na pewno się dowiecie.